Siema i siemaneczko, ja jestem Wojtek, a to jest drugi <laughs> odcinek dzisiaj z Brawla. A z Brawla w ogóle to jest odcinek siódmy. No dobra, dzisiaj... O! Są te skrzynki. O, to fajnie. A to fajnie. Yy, ale co dzisiaj? Dzisiaj, mm, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj misja do Bula. Yy, chociaż mamy nowe i... Aha, to są takie, dobra. Nie, to do Bula. Musimy pokonać tak, jedenastu przeciwników, wygrać siedem razy. My to oczywiście zrobimy... My to oczywiście zrobimy na zadymie. Yy, znaczy trzy na zadymie, resztę na solo. Olo. No, no i tak, tak wiecie. W ogóle jest chyba takie imię Olo. Jeśli jest, no to pozdrawiam wszystkich Olów. Yy, nie zdążę. Czekajcie, jak to się... Pozdrawiam wszystkich Olu. Olków. <laughs> Nie, nie, nie wiem, ale mam nadzieję, że jest takie imię. Znaczy nie, że go nie ma, bo nie wiem jak odmienić. Ol. Pozdrawiam wszystkich Olów. Nie wiem. Nie wiem. Mm, sobie, ja sobie zrobię zagwozdkę na cały dzień teraz. Dobra, słuchajcie, ja sobie im rozwalę murek. I Delcio strzeli pierwszą bramkę. Znowu wysadzili mi dom. Bing bom. No i to jest dial na... Ja na dwa zero. No i to jest koniec. Wojtek Games. Zrobię bramkę. No. O, aż siedmiu zrobił. No, no i to jest klasa, no pan Paweł. No. Dobra, ile monet? pięćdziesiąt. Czyli, ta, czyli, czyli tak jak zawsze. A, ale za to mamy. Jestem bogaty. To, tak, taki plus. Uff. Ale na dworze jest ciepło, naprawdę. Tu jestem uratowany. Nie, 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 panie Barlejku. Nie rób mi pan tego. Nie rób mi pan tego, naprawdę. Nie zasłużyłem sobie. No, no, no nie, nie. O, strzeliła Francesco. Francesco, Francesco. Nie wiem. Znowu wysadzili mi dom. Bing, bom. I bum. dwa do zera. No i to jest koniec. dwadzieścia sześć sekund na easy. Aha, zrobiłem tylko jednego. Dobra, jak ja będę. O, i Kingly gra tak samo. No dobra. E...
Aha. Dobra. O, Wow, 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 wow. Znowu zabił mnie Poco. Oh no. Mam już przeróbkę tego, chociaż tak samo dobrze to nie, nie brzmi. A szkoda. A, nie zdążyłem. No i ta runda będzie ciężka. Nie, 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 zabijaj go. O, ja muszę. Wow, tu jest, tu są dwie osoby. I zabije mnie. Proszę. A, nie dał mi rozwalić. No strzelaj to! Patrzcie, co za... Mm. Bum, bum, bum. Wow, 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 wow. <laughs> Aha, no fajnie. Super. O, dobrze. Pyk. Wow. Mm, nie mamy szans. Nie mamy szans. Koniec. To jest chyba koniec. A może jednak nie? Jeden, jeden. Jeden, jeden. Okej. Jest nadzieja. Nie no. O ja, ważne, że Nita, nie Misiek. No i teraz atak, atak, panowie. No nie. Że tylko kiełka. Jezus. Gdzie jest ta piłka? Y! Nie, nie. A byłoby. A byłoby. Ale nie ma. Więc nie, tak. Dziękuję, kiełek. O Jezus. Tak, tak. Jest! Sorry za ten pisk, ale ciężko. Naprawdę ciężko. No dobra, mamy jedno wyzwanie ukończone, więc taki plus. Plus dwieście osiemdziesiąt i mamy dużo. trzysta nawet. No to mamy tą skrzyneczkę. I uwaga, czy zaświeci się? Jest! Mamy coś. <laughs> Mamy nową postać. I spoko. I kto to jest? Penny! No proszę, mamy bardzo rzadkiego zadymiarza.
I to jest fajna skrzynka. Okej, a więc Penny testujemy w następnym odcinku. Mamy ósmą postać. Mamy ósmą postać. Ja się cieszę. No dobra, a więc jeszcze gramy, jeszcze gramy. Nie chce mi się testować. Czyli dopiero testujemy ją w środę. Mamy sur... Mamy tego Surge'a, czy jak, czy jak to tam się mówi? Surga, Surge'a. Nie wiem. I nie, nie, niektórzy mówią Surge, niektórzy Surge. Ja mówię Surge, bo w sumie no angielski nie i Surge, a nie Surge, czy tam Surge. Zabij go, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dwa zero. To już było szybkie. Okej, mamy zwycięstwo. I teraz poczekajcie, ile ja mam? siedem, czyli teraz na solo. Idę na solówę, typie. I dosłownie. O, mam misję do solo, no to dobrze się składa. Nawet nie wiem jaką. Może wygraj trzy razy, ej, to by było dobre. Że wygraj trzy razy na solo i idealnie, nie? Jednak to by było za piękne, by było prawdziwe. Okej, mamy lepszą moc od tego bóla. Mógłbym, mógłbym to wykorzystać i... On chyba chce, żebym ja to wykorzystał. Ej, no on naprawdę chce, żebym ja to wykorzystał. Dla mnie lepiej, Szyb, szybciej się odcinek skończy. Znowu wysadzili mi dom. Bing bong. Dobra. Tu jest e, granita. Będę ją teraz tak nazywać. Czyli bo granita. Wiecie. Wiecie, o co chodzi, nie? Oczywiście nie będę jej tak nazywać, bo to jest... Nie wiem, jak to jest suche jak pust... Dobra, zatrzymałem się tutaj. Uuu. A to była zła śmierć. Więc... Ha! Na easy z tobą. Dobra, czyli tu z dziesięć i jaka to jest misja? <laughs> Ale nie wierzę. Idealnie. <laughs> Dostajemy sześćset żetonów. To, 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 to cieszy. No dobra, to... <laughs> Jej, mamy tutaj szelkę. Która może i ma mniej H P, ale to jest Shelly, którą zabijam. Okej. Nawet mnie nie zaatakowała. Więc spoko.
Okej, i... Poco czy Colt? Poco, Poco, Poco. O nie, on, on się uleczy. Jeśli się uleczy, to... Dobra, uleczył się. Cześć. Ja tu na niego poczekam i teraz! Giniesz! Dobra. Chodź, chodźcie tu. Bo nie ugryzę, ja zabiję. No chodźcie, no. Nie mam całego dnia. O! Pięknie. Idealnie podjechany. Ty no patrzcie, no. Ludy, tutaj ktoś będzie. A tysiąc procent. Benz, Benz. No chodź to, no nie mam całego dnia. Chcę jak najszybciej cię rozwalić. Tutaj ktoś będzie. Musi. Jeśli tutaj nikogo nie ma. Znowu wysadzili mi dom. I wam. Więc. Więc. Ha, na easy. Okej, pierwsze miejsce. A więc jeszcze jedna rundka. Plus dwadzieścia, czyli mamy już sześćset. No i dwadzieścia pięć punktów mocy dajemy do, do Penny, no. Zaczniemy jutrzejszy odcinek z drugą mocą mniej. Sorry za ten dźwięk. Znowu wysadzili mi dom. Bim, bom. Okej, no i tak jak mówiłem, ostatnia runda w tym odcinku. Okej. To będzie chciał przyjść? Może nie, ale ja tak. No chodź, no. No nie czekaj mi, bo i tak cię dogonię. To był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. Ja żyję, ja żyję. Co tu się stanęło? <laughs> Nie, no ja nie wiedziałem, że można przez to przejść. Znaczy, wiecie, tą przerwą przejść. O rany. O rany, teraz to się zdziwię. Nie, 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 nie. On na mnie ma na hita. Udało się. W tej rundzie mam fartę, naprawdę. Oj. Oj, to będzie brudna śmierć.
Gdzie ostatni typ jest? Ja nic nie zrobiłem w tej rundzie, nie? Dobra, idę się zabić. Chyba będzie to zaliczone jako wygrana, nie? Mam taką nadzieję. Ej! Widzieliście to? Było tysiąc i było tysiąc trzysta, tysiąc sześćset. O, to ciekawe. No dobra. No i teraz... No i mamy dwa cele ukończone. Dokładnie tak. Co my tu mamy? Małą skrzynkę i dużą skrzynkę, no, z których oczywiście nic nie trafimy. Ale no, zawsze warto wierzyć. No, nic nie ma. Tak jak mówiłem, ale możemy sobie upgrade'ować Bulla na czwarty level. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia. Na razie i cześć.